Cześć książkowi wariaci, tu książkowy Miszmasz, a dziś zabieram was do przyszłości, w której śmierć to tylko formalność. Brzmi super? Nie tak szybko. Dziś pogadamy o modyfikowanym węglu Richarda Morgana, książce, która pokazuje, że nieśmiertelność to nie wybawienie, ale piekło. Zaczynamy. Wyobraźcie sobie, że śmierć to tylko tymczasowy przestój. Coś jak zresetowanie komputera. Zgasłeś? Spoko. Twoja świadomość jest zapisana w urządzeniu wielkości guzika, nazywanym stos korowy. Taki biologiczny pendrive, w którym jesteś cały ty. Wspomnienia, osobowość, emocje, wiedza. W świecie modyfikowanego węgla każdy człowiek ma taki stos wszczepiony u podstawy czaszki. Gdy ciało umiera, stos można wyjąć i włożyć do nowej powłoki, czyli po prostu innego ciała. Czasem biologicznego, czasem syntetycznego. Wystarczy przetransferować dane i bum, żyjesz dalej. Można więc powiedzieć, że śmierć została pokonana, a przynajmniej w sensie fizycznym. Brzmi jak raj? Uważajcie, bo to raj zrobiony z plastiku i obłędu. Bo wiecie, kiedy śmierć traci znaczenie, to życie też traci wartość. Skoro nie boisz się umrzeć, skoro zawsze możesz wrócić, to dlaczego miałbyś się przejmować konsekwencjami? To świat bez ostateczności, bez końca, bez ceny. I w tym właśnie świecie żyje nasz bohater, Takeshi Kovacs. Były żołnierz, który został wrzucony w obce ciało i zmuszony do rozwiązania zagadki morderstwa. Ale to, co go otacza, jest znacznie bardziej przerażające niż samo przestępstwo. Bo cały świat stał się jedną wielką iluzją życia. Ludzie zmieniają ciała jak koszule, a ich tożsamości zaczynają się rozmywać. Pomyślcie o tym tak. Masz nową twarz, nowe ręce, inną płeć, inny głos. Nadal jesteś sobą? A może z każdym przełączeniem stajesz się kimś innym? A co z traumą? Czym jest ból, jeśli nie możesz umrzeć? Czy w ogóle jesteś jeszcze człowiekiem, czy tylko oprogramowaniem bez granic? Co więcej, ten system nie jest egalitarny. Technicznie każdy może być przywrócony, ale tylko bogaci mogą sobie pozwolić na świeże, zdrowe, luksusowe ciała. Biedniejsi dostają to, co zostanie. Albo trafiają do magazynu na lata, albo nie wracają nigdy. Twoja dusza może więc być uwięziona w urządzeniu, a twoje ciało oddane komuś innemu. Prawdziwa śmierć została zastąpiona wiecznym dryfowaniem w niebycie, bo ktoś nie ma kasy, by cię wskrzesić. Ten motyw jest genialnie przedstawiony przez Morgana, bo z jednej strony to totalnie fascynujący koncept science fiction, a z drugiej głęboko niepokojące ostrzeżenie.
Bo jeśli życie traci swoją kruchość, to co nas jeszcze trzyma przy człowieczeństwie? To właśnie pierwszy moment, gdy modyfikowany węgiel zaczyna nam mówić nie tylko o przyszłości, ale też o nas samych, o tym, co nas definiuje. Czy to ciało, umysł, przemijanie? A może to właśnie śmierć sprawia, że życie ma sens? I dlatego ten świat, choć technologicznie zaawansowany, przypomina piekło w złotym opakowaniu. Bo za nieśmiertelnością nie stoi wolność, tylko pustka. Witajcie w świecie, w którym wieczność to luksus, a nie prawo człowieka. W świecie modyfikowanego węgla nieśmiertelność to nie cud postępu, to przywilej bogaczy. Najzamożniejsi, nazywani metami, od postaci biblijnego Matuzalema, żyją setki lat, przenosząc się z ciała do ciała, jakby zmieniali modne garnitury. Ich życie to niekończąca się seria reinkarnacji w coraz młodszych, silniejszych, piękniejszych powłokach. Mają wszystko. Wpływy, władzę, rozrywki, no i czas. Nieskończoną ilość czasu. Ale nie oszukujmy się. W tej historii zawsze jest też druga strona medalu, a właściwie cała reszta ludzkości. Ci, którzy nie mają fortun na koncie. Biedni ludzie, których nie stać na nowe ciała, trafiają do archiwum. Ich świadomość przechowuje się na stosie, jak plik w chmurze, i czeka. Może ktoś kiedyś ich wskrzesi, może rodzina się zrzuci, może rząd przyzna powłokę socjalną, ale często to tylko złudna nadzieja. Zamiast równości technologicznej mamy cyfrowe feudalizmy. To, co miało być wybawieniem dla wszystkich, stało się narzędziem opresji. Powłoki są towarem, nowa to luksus, używana to loteria, a czasem ktoś wraca w ciele zupełnie innej osoby. Kobieta w ciele mężczyzny, dziecko w ciele starca. Trauma? Nikogo to nie obchodzi. Metowie przez wieki gromadzą majątki, wpływają na politykę, a nawet tworzą prywatne armie. Nie muszą bać się śmierci, chorób czy starości. Oni są bogami, a ich nieśmiertelność to symbol totalnej dominacji. Nawet prawo ich nie rusza. Wystarczy backup stosu i można wrócić. Nawet po brutalnym morderstwie. Morgan pokazuje ten świat bez złudzeń, brutalnie i bez filtra. Pokazuje, że technologia bez etyki staje się narzędziem tyranii, że nieśmiertelność bez sprawiedliwości to niewola dla większości i że tam, gdzie bogaci żyją wiecznie, biedni nie żyją wcale.
To nie utopia. To cyberpunkowe piekło, gdzie długość życia to kwestia przelewu, a człowieczeństwo kończy się tam, gdzie kończy się limit kredytowy. W świecie modyfikowanego węgla ciało to nie ty, to tylko opakowanie. Tymczasowa powłoka, którą można kupić, sprzedać, wynająć albo zniszczyć bez większych konsekwencji. I właśnie to jest jednym z najbardziej niepokojących aspektów tej książki. Richard Morgan bezlitośnie obnaża, co się dzieje, gdy technologia oddziela świadomość od ciała i kiedy ciało traci wartość moralną. Wyobraźcie sobie świat, w którym prostytucja nie wymaga zgody właściciela ciała, bo to ciało można wypożyczyć i użyć, a potem oddać. Czym są wtedy granice? Czym jest zgoda? Pojawia się zjawisko tak zwane snuff sleeves, powłok wynajmowanych tylko po to, by je torturować albo zabijać, na pokaz. W końcu prawdziwa osoba siedzi bezpiecznie w stosie korowym, prawda? Z pozoru. Bo trauma, nawet jeśli nie fizyczna, zostaje. To świat, gdzie ludzkie ciało stało się przedmiotem, zupełnie jak telefon czy ubranie. Gwałt, przemoc, morderstwo to tylko uszkodzenie własności. Nie moralna zbrodnia, ale problem logistyczny. Naprawa lub wymiana. Morgan celowo przesuwa granice, pokazując, jak łatwo społeczeństwo zdejmuje odpowiedzialność, gdy technologia daje alibi. To nie było naprawdę, to nie było twoje ciało, to tylko powłoka. To brutalna krytyka dehumanizacji, która wcale nie jest tak odległa od naszego świata. Bo może jeszcze nie zmieniamy ciał jak butów, ale czy naprawdę tak bardzo różnimy się od tej wizji? To nie jest science fiction, które chcecie uspokoić. To ostrzeżenie. W świecie modyfikowanego węgla nawet dusza staje się polityczna, bo nie wszyscy chcą wracać do życia. Ludzie wierzący, zwłaszcza chrześcijanie i katolicy, trzymają się przekonania, że po śmierci powinien nastąpić koniec, że tylko tak można przejść dalej, ku zbawieniu. Dla nich wskrzeszenie to bluźnierstwo i dlatego oficjalnie odmawiają resleevingu. Ale to, co wydaje się wyborem duchowym, system bardzo szybko zamienia w słabość. Kto nie ma kopii zapasowej, nie może złożyć zeznań. Kto nie wraca, nie może dochodzić sprawiedliwości. Religijni stają się niewygodnie śmiertelni. Łatwiej ich zabić, łatwiej ich uciszyć. A państwo, zamiast szanować ich wybór, używa tej decyzji przeciwko nim. W jednej z kluczowych scen Morgan pokazuje, jak korporacje i policja celowo ignorują morderstwa osób religijnych, bo skoro nie mogą wrócić, by wskazać sprawcę, to po co prowadzić śledztwo? Po co marnować czas na ludzi, którzy sami zrezygnowali z systemu?
To poruszający wątek, który uderza w pytanie, czy w erze totalnej technologii w ogóle można jeszcze mieć wiarę? Czy duchowość ma sens, gdy wszystko da się odzyskać z backupu? A jeśli tak, to jaką cenę zapłacisz za wierność własnym przekonaniom? Morgan nie daje prostych odpowiedzi, ale jasno pokazuje, że nawet wiara, która powinna chronić, może stać się bronią systemu. A technologia, która miała dawać wolność, służy raczej do kontroli i eliminacji tych, którzy się nie podporządkowali. Witajcie w przyszłości, gdzie bohaterowie nie noszą peleryn, tylko blizny, traumę i broń plazmową. Takeshi Kovacs to główny bohater modyfikowanego węgla. Były członek Envoys, elitarnej, niemal mitycznej jednostki wyszkolonej nie tylko w walce, ale też w manipulacji, kontroli emocji i odporności psychicznej. Kovacs to nietypowy heros. Jest brutalny, cyniczny, pełen gniewu i żalu, ale jeszcze nie całkiem martwy wewnętrznie. Kiedy trafia do nowej powłoki na ziemi i zostaje zmuszony do rozwiązania zagadki morderstwa jednego z metów, nie robi tego z poczucia sprawiedliwości. Na początku chodzi tylko o przetrwanie i przysługę. Ale z każdą warstwą tej brudnej sprawy zaczyna pękać pancerz obojętności, a Kovacs, wbrew sobie, staje się kimś więcej niż najemnikiem. Staje się świadkiem rozkładu systemu, ale i jego oskarżycielem. Morgan prowadzi Kovacsa jak antybohatera z klasycznego noir, tylko zamiast deszczowego Detroit mamy cyberpunkowy świat przyszłości. Zamiast whisky neurochemiczne zastrzyki. Ale pytania są te same: komu można ufać, czym jest dobro i ile trzeba poświęcić, by zachować własne człowieczeństwo. Kovacs to postać złożona, sprzeczna, ludzki wrak, ale walczący. Przez jego oczy widzimy świat, który od dawna utracił niewinność, ale może, choćby przez chwilę, odnaleźć sprawiedliwość. W jego brutalnej wędrówce po przyszłości odnajdujemy odbicie naszych własnych lęków. Bo Kovacs to nie tylko bohater, to lustro tego, kim moglibyśmy się stać. Gdybyśmy żyli wiecznie, ale przestali być ludźmi. Plusy? Przede wszystkim klimat. Duszny, mroczny, pełen neonowego brudu i filozoficznych cieni. Modyfikowany węgiel to cyberpunk w najczystszej postaci. Miasto tętni życiem i zepsuciem, a każda ulica kryje swoje tajemnice. Richard Morgan zbudował świat, który wciąga od pierwszej strony, gęsty, brutalny i fascynująco wiarygodny. Do tego dochodzą błyskotliwe dialogi, często przepełnione sarkazmem i gorzką ironią oraz dynamiczna, filmowa akcja. To jakby Matrix napił się z Blade Runnerem i poszedł razem do baru na filozoficzną pogadankę o śmierci. Minusy?
Zdecydowanie nie jest to książka dla wrażliwych. Morgan nie unika brutalnych scen, fizycznych i psychicznych. Momentami bywa naprawdę ciężko. Język również bywa surowy, pełen przemocy i wulgarności. Dla niektórych to może być zbyt intensywne. Ale warto? Zdecydowanie tak, bo modyfikowany węgiel nie tylko dostarcza rozrywki, on zmusza do refleksji. Pyta o duszę, o tożsamość, o granice człowieczeństwa. Co zostaje z nas, gdy możemy zmieniać ciała bez końca? Czy nieśmiertelność to naprawdę dar, czy może przekleństwo? To książka, która zostaje w głowie długo po przeczytaniu. Dajcie znać w komentarzach, co wy byście zrobili, żylibyście wiecznie, jeśli mielibyście taką możliwość. Subskrybujcie Książkowy Miszmasz, jeśli lubicie mocne, inteligentne science fiction. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.